Panorama Chełmska, Elżbieta Soboń, witam Państwa. Rada Miejska uchwaliła stawki podatku od środków transportowych, opłaty targowej oraz od posiadania psów. Będą one obowiązywać od 1 stycznia przyszłego roku.
20 tysięcy złotych Wojewódzkiego Ośrodka do Spraw Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dotacji na realizację 59. Ulega też planowych zaplanowana w wysokości 2 miliony złotych kwota wydatków na wypłatę otrzymania z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych z dostosowania treści paragrafów klasyfikacji budżetowej do odpowiednich źródeł ich korekta na minus pozwoliła na zwiększenie tych pozycji 800 zł dotacji do MOSiR w celu pokrycia kosztów 3, zwiększenia o ogólną podatku od nieruchomości dla gminy Chełm.
Rok. Póki co.
Wczoraj odbyła się 17. sesja Sejmiku Samorządowego.
Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś uwagi co do treści uchwały?
W ten sposób, ponieważ istnieje.
Dziękuję bardzo. Czy w tej sprawie są jakieś zapytania? Nie ma. Wobec powyższego odczytam projekt uchwały w tejże sprawie. Uchwała Sejmiku Samorządowego Województwa Chełmskiego z dnia dzisiejszego w sprawie wyrażenia opinii do podniesienia ręki w górę. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Nie ma. Studium zagospodarowania przestrzennego było tematem <clears throat> zespołowi pracującego przy opracowaniu studium. Serdecznie podziękować za wkład.
Lipcu przekazano wersję roboczą opracowania wraz z załącznikami graficznymi ministrowi gospodarki przestrzennej i budownictwa w celu przekazania tych wniosków do planu krajowego.
No i praktycznie od maja tego roku konsultujemy z poszczególnymi samorządami.
A ja tam dostanę Mania dopiero
Samorządy otrzymały od nas skróty
pracownikiem Poznaniu, wiesz.
materiałów dotyczące obszarów funkcjonalnych, w skład których ich gminy wchodzą.
Jego byśmy musieli tak to się zemści. Zemści, no dobrze, bo to ma śląsku, a tam kto wchodzi w
Na zaproszenia poszczególnych gmin przyjeżdżaliśmy na posiedzenia zarządów tych gmin, gdzie referowaliśmy materiał.
na razie. Poczekaj, tutaj Majki i
Na bieżąco wpływały wnioski. Do chwili obecnej na piśmie swoje uwagi i wnioski złożyło 10 samorządów z terenu województwa chełmskiego.
Kto jest przeciwny? Nie ma. Kto się wstrzymał? Nie ma. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Jednocześnie chciałbym
Kolejny dzień trwa strajk zorganizowany przez Ogólnopolski Związek Lekarzy. Do akcji protestacyjnej przyłączyła się większość chełmskich lekarzy.
Rozszerzenie skali protestu o wypisywanie leków li tylko na receptach zielonych, które są płatne w formie ryczałtu w przychodni naszej ma miejsce w przypadkach uzasadnionych instrukcją ministra zdrowia, to znaczy wypisujemy leki te, które po prostu można, a nie hurtem wszystkie jakie są dostępne w aptekach, z zaznaczeniem też, że nie lekarzy ogłosiły akcję protestacyjną w przychodni numer 4 na ulicy Połanieckiej. Forma czynna strajku nie ma miejsca. Pracujemy normalnie, jako że lekarze prowadzący poradnie dziecinne, poradnie K i poradnię onkologiczną zostali z tego strajku automatycznie wyłączeni, natomiast lekarze ogólni pracujący w pełnym wymiarze godzin nie przystąpili czynnie do akcji strajkowej. Praca przychodni przebiega normalnie w godzinach takich jak przed ogłoszeniem strajku.
Komisja Oświaty, Kultury i Sportu Rady Miejskiej zapoznała się z informacją o działalności klubów sportowych na terenie Chełma.
Olimpijskie w Atlancie, a zwłaszcza o naszym generalnym sponsorze, firmie Tekpol z Brzeź.
Półśrednich w tenisie stołowym. Turniej zorganizował Szkolny Związek Sportowy w Zespole Szkół Zawodowych nr 5 przy ulicy Jagiellońskiej. Mistrzostwa są zarazem eliminacją do turnieju wojewódzkiego, który zostanie rozegrany 16
Świąt Bożego Narodzenia, wtedy gdy podsumowujemy. Pan Norbert Kańczugowski. Pan Mariusz
Z okazji zbliżających się świąt ze specjalnym koncertem dla członków Rady Miejskiej w kinie Zorza wystąpiły dzieci ze szkoły podstawowej nr 10. Podczas gwiazdkowego występu nie zabrakło tradycyjnych kolęd oraz życzeń świątecznych. Blisko 100 dzieci z przedszkola nr 15 złożyło w minioną środę ślubowanie ekologiczne.
Przyjaciółmi przyrody. Będziemy ją kochać, stale bronić i chronić przed niegrzecznymi dziećmi, a nawet przed starszymi osobami, aby jej nikt nie niszczył i krzywdy jej nie zrobił. Czy przyrzekacie?
Na zabawę do pani Jesieni w takiej sukience. Bo przed nami jest sukienka nowa na zabawę. Przyszła do mnie Kasienia mała.
Kasieniu granie na wrzosowej polanie to świerszcz.
Z inicjatywy zespołu pedagogów działających przy Wojewódzkim Ośrodku Metodycznym od 2 stycznia w budynku przy ulicy Lwowskiej 21 rozpocznie funkcjonowanie Terenowy Komitet Ochrony Praw Dziecka. Prowadził on będzie działalność w zakresie pomocy dzieciom poszkodowanym z rodzin patologicznych oraz udzielał informacji o możliwościach uzyskania takiej pomocy. W drastycznych przypadkach komitet będzie podejmował interwencje w ochronie praw dziecka.
Dzisiaj o godzinie 18 w Galerii Fotograficznej Ryszarda Karczmarskiego przy ulicy Lwowskiej 26 otwarta zostanie wystawa fotografii z cyklu Człowiek Grzegorza Zabłockiego.
Tematem wystawy, którą zrobiłem, jest człowiek. Pojęcie tak szerokie i tak ogólne, że bardzo trudno jest wymyśleć coś nowego, pokazać. Ja przyjąłem taką konwencję, że pokazuję człowieka stojącego na wprost kamery, patrzącego się w obiektyw. Człowieka, który może zaprezentować nam swój wygląd zewnętrzny, ale nie tylko, bo za tym zdjęciem kryje się coś głębszego, kryje się charakter tego człowieka, jego myśli, jego sposób funkcjonowania. Jeżeli Państwo zechcecie przyjść i obejrzeć tą wystawę, serdecznie zapraszam do Galerii Fotografii Ryszarda Karczmarskiego. Wystawa będzie czynna do 15 lutego.
22 grudnia o godzinie 15 na terenie giełdy towarowej przy ulicy Rampa Brzeska nastąpi rozstrzygnięcie konkursu Świąteczne Zakupy, zorganizowanego wspólnie przez Giełdę Towarową PKS Chełm S.A., Radio Lublin i redakcję Tygodnika Chełmskiego. Każdy, kto wytnie kupon konkursowy zamieszczony w Tygodniku Chełmskim i po dokonanym zakupie wrzuci go do skrzynki, będzie miał szansę wygrać cenne nagrody, m.in. kolorowy telewizor. 21 i 22 grudnia na terenie giełdy odbędzie się specjalny kiermasz świąteczny z wieloma niespodziankami. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.